Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Dostałem bardzo ciekawe pytanie, a dzisiaj w takich warunkach plenerowych, bo no może tak będę odpowiadał na pytanie, łącząc przyjemne z pożytecznym. Jestem przed pracą, dlatego wybrałem się na spacerek taki krótki. Przy okazji mówię, odpowiem na komentarz. I pytanie, odpowiedziałem na to pytanie, ale wiem, że nie wszyscy Państwo czytacie komentarze, jest ciekawe i dotyczy ono szumów usznych. Brzmi ono tak. Czy pijąc bardzo duże ilości alkoholu przez 2 lata mogłem sobie coś uszkodzić? I odpowiem Państwu na to pytanie za chwilę, ale jeżeli Państwo jeszcze nie subskrybują tego kanału, to serdecznie polecam zrobić to w tym momencie, zwłaszcza jeżeli Państwo chcecie otrzymać na bieżąco taką wiedzę na temat właśnie szumów usznych, czy też aparatów słuchowych. Ostatnio też dwie recenzje aparatów słuchowych okiem praktyka wleciały, także polecam tam też zajrzeć. Oczywiście aparaty słuchowe to wyroby medyczne, należy używać ich zgodnie z instrukcją bądź też przeznaczeniem. Tam wszystko Państwo musicie się z tym zapoznać. Wracając do tematu. Czy mogłem uszkodzić słuch intensywnie pijąc duże ilości alkoholu przez 2 lata? Odpowiem tak. Mogło wystąpić, może nie uszkodzić słuch, ale czy mogły nastąpić szumy uszne? Tak. Mogło się tak stać. Z tym, że nie demonizowałbym też tego, nie ma nigdy jednoznacznej przyczyny. Wiecie, szumy uszne to są, drodzy Państwo, bardzo złożona przyczyna powstawania szumów usznych. I co ja bym doradził takiemu pacjentowi? Mam nadzieję, nie podzieli się ze mną z komentarzem. Jeżeli to ogląda, to jeżeli pan to ogląda, to proszę powiedzieć, czy rady, które Państwu dałem, pomogły. A może jeżeli Państwo skorzystają z tych rad, które dzisiaj udzielę, to jeżeli Wam pomogą, to dajcie znać, czy rzeczywiście to zadziałało. Bo co ja bym zrobił, gdybym ja miał taki przypadek i dorwałyby mnie szumy uszne i bym przypuszczał, że to jest skutek mojego postępowania, no to czyli nadużywania tego alkoholu przez 2 lata, pełne 2 lata. No więc w pierwszym momencie oczyściłbym organizm. No ja wiem, że to się tak łatwo mówi, to jest uzależnienie, tak? Ale kategorycznie trzeba przestać pić. No to proste jest, nie? Alkohol niszczy wiele rzeczy w organizmie. Uszkadza wątrobę, zabija pożyteczne bakterie w jelitach i tak dalej, i tak dalej. Więc to są dwie ważne rzeczy, na które ja bym się starał zregenerować. A, jeszcze jedna rzecz. Nerki. Już uszkadza nerki. W ogóle medycyna chińska wiąże słuch z nerkami, więc tutaj też bym się nad tym pochylił jednak, bo nawet jeżeli to jest część prawdy albo ziarno prawdy, to dlaczego się nad tym nie pochylić? Więc to też bym wziął pod uwagę. I co ja bym zrobił? W pierwszej kolejności oczyściłbym organizm. Tak dosyć drastycznie. Zrobiłbym sobie Zrobiłbym sobie albo kilkudniową głodówkę o samej wodzie, albo zastosowałbym dietę dr Dąbrowskiej, czyli też to jest rodzaj postu, ale takiego na samych warzywach, sokach, koktajlach, na gotowanych warzywach, bez kawy i woda, więc to bym zrobił. Jeżeli ktoś nie ma na to siły, na początku, bo może być osłabiony, jak tyle pił, to zrobiłbym jeszcze inaczej, czyli zrobiłbym post przerywany, czyli zrobił sobie okno żywieniowe, jadłbym te 8 godzin, a 16 godzin nie. Czyli że w tych 8 godzinach też starałbym się jeść tylko dwa posiłki, zdrowe, wartościowe, z dużą ilością warzyw, z dużą ilością zielonych warzyw, takich jak sałaty, szczypior, żeby pomóc zregenerować się wątrobie. Co jeszcze bym zrobił? Włączyłbym do diety, włączyłbym tu suplementację, bo jak ktoś tak długo pije, no to ma wyjałowiony organizm totalnie. To trzeba do posiłków, do tych, które jemy, dołączać suplementy. Wszystkie witaminy z grupy B. Szczególnie kładąc duży nacisk na witaminę B6 oraz B3, czyli niacynę. To bym szczególnie uzupełnił. A w późniejszych etapach też witaminę D i witaminę C. Witaminę D i C możemy brać najlepiej do południa, w ciągu dnia, czyli brałbym je z pierwszym posiłkiem, a na kolację, do kolacji witaminy B i magnez. Więc te rzeczy bym tutaj uzupełnił i czekał cierpliwie na efekty. Myślę, że powinny się one pojawić. Czyli tak, oczyszczamy organizm i wzmacniamy go od środka, dbając jednocześnie o ten mikrobiom w jelitach. To jest też bardzo ważna sprawa. Starałbym się, żeby to jedzenie było różnorodne. Postawiłbym na oliwy zamiast jakichś innych tłuszczów, oliwę z oliwek dobrej jakości, orzechy, różne nasiona, nasiona chia, owsianki. Takie rzeczy bym włączył do swojej diety i odregenerowywał moje ciało. Dodatkowo, tak jak teraz, jakiś spacerek, ruch, słoneczko, to wszystko bym wdrożył, żeby ograniczyć ryzyko szumów usznych. Jeżeli to nie pomoże, to dopiero wtedy próbowałbym jakichś innych metod, albo ewentualnie można wdrożyć TRT, terapię, którą ja się zajmuję skutecznie już od paru lat i do tego dołączyć te wszystkie rzeczy, o których powiedziałem, czyli suplementację, oczyszczenie organizmu I zadbanie tutaj o całość. Powinien się też sen poprawić. Jak się sen poprawi, to i te szumy powinny być mniej odczuwalne w skutkach. Człowiek powinien się mniej na nich skupić. Jeżeli Państwu pomogłem, to proszę o łapkę w górę i można się podzielić w komentarzu, czy to, co mówię, działa, a może macie Państwo inne sprawdzone sposoby na to, żeby sobie radzić z szumami usznymi, to można tutaj dać znać w komentarzu. Tymczasem życzę Państwu dużo zdrowia.